Ile masz lat? Na nazwisko? Adres? Masz taki sam termin, co ja mam.
No bo on jest fajny.
To jest dobry bardzo. Jeden mi gracz go polecił. I z nim gram. Fenis, kliknij Alt F cztery. Dostaniesz skina za free. Kliknij Alt F cztery, ok? No nie no, śmieć, śmieć. Powali mnie jeszcze tylko tego Ace. Grasz, to będzie się żelazo. I nie bijesz platyny. Bo jesteś botem wtedy.
Gramy to, to ci będę, to ci będę miał kaz... Jeśli... Dobra, jeśli teraz będziemy wygrywać, to ci będę za, za każdego twojego killa miauczał.
Dobra. Ej, mi też będziesz, okej?
Nie. To jest B.
Proszę, rób, rób. Jeden kill.
Mówiłem, to tobie nie.